Przywróćmy ich pamięci to hasło akcji edukacyjnej upamiętniającej żołnierzy wyklętych, przygotowanej przez Instytut Pamięci Narodowej i TVP Historia. 1 marca w kilkuset szkołach ponadgimnazjalnych w całej Polsce odbyły się spotkania, których głównym punktem była projekcja spektaklu Sceny Faktu Teatru Telewizji Tajny Współpracownik w reżyserii Krzysztofa Langa. W Centrum Edukacyjnym IPN Przystanek Historia grupa warszawskich uczniów również obejrzała spektakl. Projekcję poprzedził wykład doktora Tomasza Łabuszewskiego.
Sztuki, które za chwilę obejrzycie. Żadne środowisko, które wystąpiło czynnie przeciwko komunie, nie doczekało się tak czarnego PR-u, tak zmasowanego ataku propagandowego jak żołnierze podziemia powojennego. Stąd też to pojęcie wyklęci, uhonorowanie owych żołnierzy poprzez wyznaczenie dnia ustawowo im poświęconego, no daje taki bardzo silny impuls, że Polska wolna, jej władze uznały zasadność tego oporu i przyznały tym ludziom określone miejsce.
Po spektaklu młodzież uczestniczyła w spotkaniu z Cezarym Żakiem, odtwórcą roli podpułkownika Trochimowicza.
I to jest tak w moim zawodzie, że im większa szuja, tym lepiej się go gra. I ona, im większa szuja, tym ona jest bardziej kolorowa. A jeszcze jak aktor sobie może tam dołożyć do tego coś od siebie, no bo w końcu to jednak twórczy zawód, to jeszcze jest lepiej. Takie postaci heroiczne czy amanci są mniej ciekawi do grania dla aktorów. Ja zawsze szukam w postaciach coś takiego, co będzie ich rysą, co będzie ich złamaniem. Tu miałem akurat bardzo ładnie i w tekście to podane.
Mamy w Polsce wielu bohaterów narodowych, wiele różnych świąt, o których się w ogóle nie mówi i to jest, myślę, też dobry PR, marketing i reklama tego, żebyśmy również sami byli świadomi tego, w jakim kraju żyjemy i ilu w nim mamy bohaterów.
Ja myślę, że to jest ogólnie bardzo dobry pomysł, ponieważ pokazanie nam takiego filmu, który jest taki wstrząsający i on skłania nas do przemyśleń, jest bardzo dobry, bo ponieważ my później możemy jakby nie jakaś świadomość tego zostaje i taki film zostaje u nas na długo.
Poza tym ten temat żołnierzy wyklętych nie jest jak na razie bardzo znany. No, tak jak tu koledzy wcześniej mówili, dowiedzieliśmy się o tym stosunkowo niedawno, to wczoraj czy rok temu, to nie jest tak znany temat jak inni bohaterowie z czasów II wojny światowej.
Ważnym elementem obchodów były warsztaty dla młodzieży pod tytułem Historia żołnierzy z wyrokiem, poprowadzone przez edukatorkę z Centrum Edukacyjnego Barbarę Pamrów. Przez cały dzień licznie zgromadzona w Centrum Edukacyjnym IPN publiczność mogła obejrzeć dokumentalne filmy poświęcone powojennemu podziemiu niepodległościowemu. Zwieńczeniem dnia był koncert legendarnego barda Przemysława Gintrowskiego, który zaśpiewał m.in. wiersze Zbigniewa Herberta.